Tak właśnie śmieszny był ostatni wstęp.
No nie.
Hej, cześć, siemanko guys, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalik i witam was w kolejnym materiale na moim kanale.
No po prostu kurwa, no nie!
Dzisiaj zajmiemy się pięcioma najrzadszymi skinami do A K czterdzieści siedem. Dodatkowo informuję, że wyniki ostatniego giveawaya macie na fanpage'u, a dzisiaj możecie wygrać A K czterdzieści siedem Fire Serpent w stanie Field Tested. Także każdy, kto zostawi łapkę w górę, komentarz i subskrypcję na tym kanale, może w tym odcinku wygrać A K czterdzieści siedem Fire Serpent w stanie Field Tested. Dodatkowo dwa tysiące łapek w górę pod tym filmem i już wrzucam wam kolejny odcinek, biorę się za jego przygotowanie. Dzięki wam bardzo za ostatnią aktywność, bo po prostu rozwalacie system. Także dwa tysiące łapek, jedziemy i zapraszam was do filmu. I niespodziewanie już na miejscu piątym jest StatTrak A K czterdzieści siedem Fire Serpent w stanie Factory New. Jest tylko dziewięćdziesiąt takich zarejestrowanych istniejących A K czy Fire Serpentów w StatTraku Factory New. Jego cena waha się od trzech i pół do czterech tysięcy dolarów, a więc jest to niesamowita kwota, za którą byśmy mogli sobie kupić niesamowity jakiś, może niesamowity, ale dosyć spoko i fajny samochód. Myślę, że każdy z was chciałby posiadać takiego w ekwipunku, a już w dzisiejszym odcinku za kliknięcie łapki w górę, zostawieniu komentarza i subskrypcji możecie takiego wygrać, tylko że w stanie Field Tested i bez StatTraka. Także kto jest chętny, to zapraszam. Numer cztery ku mojemu zaskoczeniu to Factory New StatTrak A K czterdzieści siedem Neon Revolution, a jest takich zarejestrowanych tylko osiemdziesiąt osiem, czyli o dwa mniej niż A K czy Fire Serpentów w stanie Factory New. Jest to naprawdę moje duże zaskoczenie, bo ten A K zdawało mi się, że jest troszeczkę bardziej popularny niż A K czterdzieści siedem Fire Serpent, ale tutaj, jak sami widzicie, tylko osiemdziesiąt osiem takich jest w sprzedaży, a jego cena jest naprawdę bardzo, bardzo wysoka i ciężko ją znaleźć. Tylko osiemdziesiąt osiem takich A K znajdziecie na rynku i może jednego z nich uda wam się kiedyś trafić. Kolejny kałaszek w naszym dzisiejszym zestawieniu to StatTrak A K czterdzieści siedem Wasteland Rebel w stanie Factory New. Jest to naprawdę niesamowity, niesamowity skin, który mi się bardzo, bardzo podoba od samego początku istnienia. Istnieje tylko sześćdziesiąt pięć takich zapisanych w logach, więc myślę, że jest to naprawdę dosyć rzadki skin, a sami widzicie, że jest on rzadszy nawet od samego Fire Serpenta w stanie Factory New StatTraku. Jego cena jest naprawdę bardzo wysoka i ciężko go znaleźć na markecie i w ogóle w listingu cenowym. Myślę, że każdy z Was chciałby mieć takiego w ekwipunku. Dajcie znać, czy Wasteland Rebel również Wam się podoba tak jak mnie. I kolejne spore zaskoczenie w dzisiejszym zestawieniu, czyli miejsce drugie, czyli StatTrak A K czterdzieści siedem Red Laminate w stanie Factory New i tylko trzydzieści pięć sztuk istniejących na rynku Steam. Jest to naprawdę niesamowita ilość, jeżeli chodzi o mnóstwo, mnóstwo graczy, którego tego skina posiada, ale w stanie Factory New w StatTraku tylko trzydzieści pięć takich skinów wypadło ze skrzynek, a więc jest to naprawdę niesamowicie rzadki, niesamowicie drogi skin, który każdy kolekcjoner chciałby mieć w swoim ekwipunku.
No i tutaj chyba największe zaskoczenie, czyli najdroższy skin do A K czterdzieści siedem, a jest to Souvenir A K czterdzieści siedem Safari Mesh w stanie Factory New i jest tylko trzydzieści jeden takich. Ma on niesamowitą wartość kolekcjonerską i na filmie widzicie jednego z nich. Jest tylko trzydzieści jeden takich kałaszków na rynku i w ogóle listowanych gdziekolwiek, a więc jest to naprawdę, naprawdę malutka ilość, jeżeli chodzi o całe community Counter-Strike'a. Sami widzicie, jak bardzo rzadki jest ten skin i jak dużą wartość kolekcjonerską ma dla niektórych osób. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i że zostawicie pod nim łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Pamiętajcie, że to, co robicie, bardzo motywuje mnie do pracy i chciałbym dla Was robić jak najdłużej i jak najlepiej te filmiki, ponieważ sprawia mi to wiele, wiele radości, a Wy zostawiacie oceny, rozwalacie po prostu przycisk lajka, także dzięki Wam bardzo za oglądanie, możecie wpaść na fanpage'a, trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka i peace!